Słuchajcie, tu sobie po cichu podszedłem. Jest znajdka, wobler jakiś. Za duży grunt. Ryba. Jest ryba. Czyli jednak dobre miejsce. Czyli dobre miejsce. O, wariuje. Wariuje. Ale walczy. Ale walczy. No, najpierw tak jak poprzednio trzeba by przygotować zanętę. Tu mi troszeczkę zostało, odrobinę z poprzedniego razu. No i chlebki, na które łowiłem. A właśnie, od razu sobie przygotuję, bo mnie to zawsze irytuje, jak ten chleb tak szybko spada z haczyka. To sobie kilka kromek od razu wyszykuję. Rozkładam je. A może jeszcze jedno. Niech będzie 5 kromek. I dosłownie wodą ze spryskiwacza po jednym pryśnięciu i wystarczy. I to już będą chlebki do łowienia zdecydowanie lepsze. Troszeczkę więcej wilgoci, lepiej się trzymają na haczyku. A ja tak, no tu mam zapas, zapas, zapas. To sobie wezmę może do plecaka, żeby też mieć w zapasie w plecaku coś. Tutaj tą resztkę przetrę. Resztki te, co mi zostały z łowienia, te grubsze, co było na haczyk, też przetrę. No, kilka kromek jeszcze dodatkowo przetrę przez sito. To moje stare sito, które już farby nie ma i ma fajne, ostre druciki. Dobrze się przez to przeciera. Normalnie ze skórką nic nie oddzielam. Ważne, żeby było drobne, bo widzieliście poprzednio, jednak te ryby reagowały na malutkie cząstki. Na haczyku dosłownie kawałeczek chlebka jak na płotkę i takie ryby. No, przetarte, tyle to już wystarczy. Mam tyle, tyle to na pewno mi wystarczy na łowienie. Do tego oczywiście odrobinka Osmo Method Mix Sweet Gold. To daje zapaszek fajny i te kuleczki w rękach lepiej się kleją. Już dodam całość.
Dowilżam, żeby to no jednak się kleiło, żeby można było to wziąć w palce i wrzucić do wody. No to tą zanętę też wrzucę, wymieszam już wszystko razem. No i tyle na dzisiejsze łowienie powinno mi wystarczyć na ten odcinek rzeki, który będę robił. No i spójrzcie, takie już lekko klejące, żeby taką kuleczkę wrzucić. Ona i tak się od razu rozpadnie w wodzie. Tam kawałeczek się zanurzy i rozpada się w wodzie, chmurkę robi. To jest to. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, oczywiście nad piękną rzeką, ale ja zatrzymałem się tutaj na chwilę tylko, bo jestem w drodze na pewną miejscówkę, no, którą chciałem już od dawna obłowić. Oczywiście przepływanka, podbierak, wiaderko, minimum gratów, bo mam upatrzone takie jedno miejsce. No a dzisiaj to jest dzień taki na bardzo krótkie łowienie, bo jest po 12. Do tej godziny był silny mróz, minus 8 stopni, do godziny 9 się gdzieś trzymało, także bardzo zimno. Ale teraz, tak jak widzicie, wyszło słoneczko, wyszło chociaż na lekki plus w tym słoneczku, także całkiem, całkiem przyjemnie. Przynajmniej będzie można wędkować, przelotki nie będą marzły. No tak jak mówiłem, bardzo krótki odcinek rzeki, dlatego słuchajcie, nie będę przedłużał, idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. No miałem zajść dalej, ale patrzę, tutaj łuski, tam łuski, kleniowe łuski. Albo ktoś sobie nałowił, albo wydra. No także miejsce, gdzie ten kleń się ewentualnie może trzymać. Albo trzymał, jak wydra już wyjadła. Ale spróbować chociaż chwilę warto. I tak, i tak jeszcze mam do obłowienia, tak jak wspominałem, inny odcinek, taka rynienka. No zawsze mi po głowie chodziła. To tam będę musiał obłowić. Ale że jestem mobilny, to mogę sobie pozwolić, żeby się chwilę zatrzymać. Garstkę zanęcić tam dalej, bo tam taka rynienka idzie. Kawałek chlebka i chociaż kilka przepuszczeń. A później już daruję sobie miejsca po drodze i idę bezpośrednio na miejscówkę, bo naprawdę mało czasu jest. Teraz chwilę na plus wyszło, odpuściło, ale im później, im bardziej do wieczora, tym znowu prawdopodobnie wejdzie na mróz, bo znowu kolejna noc ma być silny, silny mróz. Troszkę zanęty i jeszcze ze 2-3 przepuszczenia.
Jest ryba, czyli jednak dobre miejsce. Czyli dobre miejsce. O, wariuje. Wariuje. Czyli wydra albo inny wędkarz dobre miejsce mi tutaj pokazali. Gdzie w zaczepy? Gdzie w zaczepy? Ale walczy. Ale walczy. Pięknie chodzi w tym nurcie. Pięknie chodzi. To jest coś pięknego. Przepływanka i takie ryby. I znowu patrzcie, nie miałem nosa, żeby się na chwilę zatrzymać. Miałem całkiem inne miejsce do obłowienia, ale tu nie mogę dać, bo tam są patyki. A ja oczywiście podbierak nierozkręcony. Ale klucha. Piękna kluska. Przepiękny. W burtę idzie. O, on jeszcze nie gotowy, on jeszcze walczy. Jeszcze walczy. No, powietrza łyknął trochę. Łyknął, to może się teraz podda. No chodź tutaj do mnie. Chodź, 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 chodź. Siedzi. No słuchajcie, coś pięknego. Piękny klusek. I to miałem nosa, bo przecież ledwo zacząłem łowić. Ledwo zacząłem łowić. No zaraz zobaczymy, ile centymetrów. Nie jest mega gigant, ale duży. Duży. Ledwo zacząłem łowić. No słuchajcie, krzywdy nie ma. 47. No słuchajcie, ledwo zacząłem łowić. Klusek 47 centów. Coś przepięknego.
Ale wypuszczę go tu trochę wyżej. Idź tam w zaczepy od razu. O! O, sam się wypuścił. O, idzie ładnie. Nie tam, nie do stada. Bo może jeszcze jakiś tutaj weźmie. Zanim tutaj se zestaw z powrotem przygotuję, to zanęcę dwie kuleczki i próbuję dalej. Może stoi ich więcej, może się nie przepłoszyły. A muszę zmienić haczyk, bo tamten się oplątał i przypon do wymiany. Mam nawiązanych haczyków. To jest haczyk Gamakatsu 12 na przyponie 14, czyli drobno. No, kawałek chlebka na haczyk i próbuję dalej. Znowu ciapka, zanęty. Aha, hamulec poprawić, bo trochę go rozkręciłem. No i zobaczymy, czy coś jeszcze się wydarzy z tego miejsca. W co osobiście wątpię, no bo ostatnie przypadki pokazywały mi dokładnie, no że nie ma co liczyć na więcej niż jedną rybę z miejscówki. One będą, ale przesuną się niżej, albo coś tam im nie pasuje, gdzieś się pochowają, bo się przepłoszą. No kleń to jednak płochliwa ryba. Ale nie byłbym sobą, jakbym chociaż paru przepuszczeń nie zrobił. Aj, branie było tam daleko. Zaczep. Oj, no nic, to się sprawdza. Jedna ryba ze stanowiska, one są już przepłoszone i koniec. No trzeba szukać dalej. To i tak było miejsce, gdzie stanęłem przypadkowo przez chwilę, bo zobaczyłem te łuski. Słuchajcie, tu sobie po cichu podszedłem. Jest znajdka, wobler jakiś. Nie wiem, czy nie szkoda podbieraka, żebym go nie porwał, ale podbierakiem dosięgnę.
Jest znajdka? No jest znajdka. No słuchajcie, teraz to muszą być dalej ryby. Jak jest znajdka. Nieduży twitch, ale w tym słoneczku ładnie błyszczał, to go wypatrzyłem. Taki twitch nieduży. Chyba AliExpress nawet, jak tak dobrze patrzę. Znajdka jest? Jest. No to powinny być ryby. No to zobaczymy, czy ze znajdkowego miejsca będą ryby, czy nie. Muszę mniejsze te kuleczki robić, bo sypię i sypię. Zaraz mi się skończy. A chyba do plecaka wziąłem tylko z 4 kromki w razie co na haczyk. No, za duży grunt. Ryba! Myślałem, że za ależ poszła. Myślałem, że za duży grunt, a to ryba była. Ale numer. Sam się zrobiłem w konia, słuchajcie. Zrobiłem się w konia, bo to była ładna ryba. A myślałem, że zaczep. Ale numer. Mój błąd, druga ryba była. Oby się nie wypłoszyły. Ale już na pewno wypłoszone. Jak ryba poszła, była znajdka, była ryba, no ale niestety nie dałem rady. Myślałem, że to zaczep. No nic, tutaj już nic nie wyrzeźbię raczej. Jeszcze raz rzucę, ale tutaj raczej niewiele wyrzeźbię. No nic. Jedna szansa i niestety trzeba szukać dalej. No słuchajcie, ja już na rynience, którą tak bardzo chciałem obłowić. Tutaj jeszcze płycizna jest niesamowita, ale tu już się taka rynienka będzie zaczynać. Stąd zacznę, bo będę rzucał tam dalej. Tak się tego miejsca nie mogłem doczekać. A ciekawe, co tutaj będzie. Czy coś się wydarzy. To słońce trochę niefortunnie świeci i nie widzę spławika dobrze, jak już wypuszczę tak kawałek. Ale ile widzę, tyle będę wypuszczał. No, widzicie, jakie słońce. Szok, jak świeci tutaj.
I niech nurt niesie tam, gdzie chce, tam, gdzie idzie prąd wody. No nic, poczekam, aż to słońce jeszcze chwilę, kawałeczek się tutaj przesunie. Wtedy będę lepiej widział spławik. A w tym czasie napiję się herbatki. No słuchajcie, nad wodą smakuje najlepiej. No słuchajcie, słońce już bardzo nisko i zaczyna się mrozek. Także ja zasuwam do auta. Na dzisiaj wystarczy. No szkoda tej drugiej ryby. Myślałem, że to zaczep, a to słuchajcie, kijem zaczęło bujać. To żaden zaczep. No ale nic, i tak fajnie, bo jedna rybka wyjęta, jedna jeszcze na kiju. Także zimową porą, gdzie był tak silny mróz dzisiaj, to i tak bardzo, bardzo fajnie. Ja jestem bardzo zadowolony. No ale słuchajcie, na dzisiaj już będę kończył. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.